Leżōm se w łōżku chop z babōm pod pierzinōm. Nagle tyn chop rynkōm delikatnie tyj babie po brzuchu, do gōry, z lewyj na prawo, na dōł, zaś nazŏd, zaś z lewyj na prawo. Ta baba ani niy dychała, żeby mu sie niy ôdechciało. Zaś jeszcze rŏz z lewyj na prawo. Nagle sie ôdwrōcił i puścił telewizor. Zefliczku, tak fajnie to szło. Jŏ myślała, że ôdy mie coś chcesz. A ôn gŏdŏ: „Jŏ ino pilota do telewizora szukoł”. Jedna kobieta z okazji rocznicy ślubu, o czym tyn chop zapōmnioł, przygotowała sie właśnie w chałpie w tyn sposōb, że przygotowała elegancko stół, napiekła ciasta, kolacja elegancko, świyczki na stole, przyciemnione światło, piyknie sie sama ôblykła, tak w najlepsze ciuchy. Przichodzi chop zdziwiōny. Tu co? Ôna gŏdŏ: „Słuchej no, kochanie, dzisiej cie czekŏ romantyczny wieczór i seks z piyknōm kobietōm”. A tyn chop: „Co, ty sie kaś wybiyrŏsz?” Przyszoł chop z roboty, patrzy sie, a żōneczka już go tak witŏ fajnie. I tego: „Pōdź, mężusiu, tu mōm do ciebie ôbiadek”. No, dobra, dała mu zupa, zjŏd zupa. „Jakŏ dobrŏ zupa! Jak mało kiedy”. Potym mu dała drugie danie, zjŏd se drugie danie, ale jak mniyj wiyncyj już dojadōł te drugie danie, to ôna poszła gibko tam do izby i ôna sie poôblykała w takie podniecajōnce, takie koronkowe ôblecze. Prziszła i sie go pytŏ: „Mężusiu, a te drugie danie ci smakowało?” „Ja, smakowało mi fest”. „Widzisz, to teroz mie bydziesz mioł na deser”. A ôn gŏdŏ: „Wiysz, wiysz co, ale y, lekarz mi zabrōnił tustego”. Leżōm se w łōżku baba z chopym, bardzo fajny nastrōj. No i tyn chop taki chcioł być miły, no, jako żeś je ładnŏ kobieta. No ale wiysz, jakbyś se tu ujyndrniła trocha te pośladki, tu tyn, no to by my niy musieli kupować takich tych majtek wyszczuplajōncych. No zaś pojechoł do gōry i gŏdŏ: „No, jakbyś se tu ujyndrniła te piersi, no to by my niy musieli tela tych biustonoszōw kupować”. Ta baba wkurzōnŏ wyskoczyła z tego łōżka i pokazuje na jego wōntek. I gŏdŏ: „Jakbyś mioł go jyndrny, to by my niy potrzebowali listonosza, hydraulika i twojego brata”.